Siema, siema. Jak tam? Pieczecie ciasta, robicie sałatki? Działania frontowe pełną parą. U mnie na dzisiaj fajrant. Jak zwykle zakatarzony. Pytał mnie Krzysiu, czy ta moja nowa ryba to kukurydzę żre. Nie wiem. Siema, ale się dowiem. Także widzicie, była robiona sałatka, zostało trochę kukurydzy, kawałek ogórka. Kto ogórka idzie, to ja dobrze wiem. Tylko poczekamy chwilę. Co tam, Władek? W domu już? Czy jeszcze na robotach? Jeszcze na robotach ty w niedzielę. A, w niedzielę miałeś wracać. Także ty już w domu jesteś, chłopaku. Walczysz. Przerwa w krojeniu sałatki. No, działania wojenne pełną parą idą. Dużo nie zostało do końca. Ja jutro od 6 rano startuję. Idę w gary. A jak przygotowania do misji głowa? Przesunę wam trochę, pokażę bliżej ten widelec. Patrzcie, będą gryzły. Aha. No ale to tak, ty tylko nadzorujesz, czy na dwa noże jedziecie? Na pazury uważaj. Siema, siema. Jak tam? Królewski kucharzu, a u ciebie jak przygotowania? U ciebie to w ogóle pełną parą. Z tego co opowiadałeś, to tam grubo roboty. Ale co, Władek, sałatki, no to podjadaj tam w międzyczasie. Przecież Kto ci zabroni? Jak córka nie patrzy, to tam łyżkę, wiesz. <laughs> Siema. Mordko. Ładne rybki, no takie nietypowe trochę niektóre. Typowe i nietypowe zależy. Wiem, wiem, głowy się nie możesz doczekać, a nie sałatki. No a ja na dzisiaj skończyłem, załoga tam się jeszcze chlapie, kąpie, idzie pomału spać. A ja mówię, zobaczę co u załogi. Nie wolno bić po rękach. To jest niepedagogiczne, powiedz córce. Zostawia ślady na psychice. Opowiadajcie, co tam u was ciekawego jeszcze. Zbrojniki wyżarte, to ogórka nie będą dzisiaj chyba jadły. Zbrojnikowo, tak, zobacz Wituś. Był las, nie ma lasu. Przerzedził się las. Tylko ta ścianka mi została do umycia. Najgorsze jest to, że to jest z zewnętrznej strony i tam jest centymetr dojścia. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale jakoś to zrobię. O, zbrojnikowo przejaśniało trochę. Plan mi się tylko nie udał, bo miał człowieczek bardzo piękny, arowany. I myślałem, że sobie zamienię ten las na taką nową rybkę, tym bardziej, że ona mi się bardzo miło kojarzy z pewnym człowieczkiem. Niestety, jak zajechałem, to się okazało, że rybki się wyprzedały. No i sobie poczekamy na arowane. Jak widzisz, Wituś? Tylko nie wiem, co w rejestr wpisać, bo normalnie rzucałbym tu wędkę. <laughs> Co wpisać? Dom? <laughs> Wanna. A u was jak wanna? Karpie pływają? Czy nie pływają karpie w wannie? No co jest? Co Wituś taki zdziwiony? No teraz to wygląda trochę lepiej. To jeszcze nie wygląda tak, jak chciałem. Jeszcze będą tu zmiany, duże zmiany. Ale musimy poczekać, bo przyjedzie troszeczkę ziela. Będą jakieś nowe nasadzenia, coś tam, coś tam. I te korzenie jakoś tak mi nie... To nie moja wizja, nie, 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 to nie w tą stronę.
No to postaw karpia pod prysznicem. Niech stoi i udaje, że się cały czas myje. Odkręć mu wodę, niech leci. Zbrojniki zbrojnikami. Coś wam pokażę. Ale bokiem. Patrz tak, jak się bida dolibiła. Maksiu! Pierwszy kot w Polsce, ono jeno. Młody zawsze marzył o kocie. Jak znieśliśmy kota, no to młody od razu nazwał go Max. A mi nie przyszło do głowy. Przygarnęliśmy znajdka to znajdka i tyle. Jakiś czas temu dopiero stwierdziłem, że warto by było zobaczyć, co to jest. I się okazało, że Maxowi jaja urwało. Ale został Max. Wituś, co one tak pod nie? Bo jak im się rzuca tabletki, takie żarcie dla nich, to te tabletki spadają na dół. I one potem buszują i ich szukają. O, ja widziałem twojego kota. I jak sobie ich szukają tam na dole, no to potem tak czeszą dno cały czas w oczekiwaniu, że ja im coś tam jeszcze dorzucę. Dorzucać za dużo im nie można, bo one ile byś nie wrzucił, to by zjadły. A to jest ciekawe, widzicie? Bo ja zawsze, odkąd skończyłem teoretycznie z akwarystyką, a wziąłem się za wędkarstwo, to mi to tak chodzi po głowie. W akwarium te ryby mają tak, że ile byś nie wrzucił jedzenia, to one będą cały czas jeść. I teraz pytanie, czy te ryby w stawie też tak mają? Fakt faktem, że w akwarium mamy cały czas jedną temperaturę wody, a w stawie mamy różne warunki. I okej, jak jest chłodniej, no to mogą mniej żerować. Ale jak jest ciepło, to co? To one cały czas pływają i żrą? Te cały czas pływają. Jakby im światła nie gasił, to będą cały czas pływały i można im tam pakować do bólu. One wybuchną, a będą jadły dalej. A teraz pytanie, co z rybami w stawie? Taka historyjka i zagwozdka na święta. Historia naczyń połączonych. Czy ryby w stawie działają tak samo jak ryby w akwarium?
No szukają, coś tam szukają. One już dawno, gdyby ten ogórek był na dnie, to już dawno siedziałyby na tym ogórku i go heblowały. Ale mi przyszło do głowy, żeby wam coś więcej pokazać i żeby było widać, to im podwiesiłem tego ogórka no, na taśmie i one mają problem. Bo niby coś czują, że gdzieś żarcie jest, tylko nie tam, gdzie zawsze. Czekajcie, a zrobimy im żarcie tam, gdzie zawsze. Pytanie, czy się teraz zainteresują i znajdą. Żona na papierocha pędzi. Siema.
Siema. Mogę?
Mhm. Obyś z przodu nie stanęła między telefonem a akwarium.
Bo?
Bo mi oglądalność wzrośnie.
Ty nie piżama party?
Hmm?
A ty nie piżama party?
No nie.
Chodź, Max. Chodź.
Co tam taka cisza zaległa? Co się nikt nic nie odzywa?
Podsłuchują.
No oni podsłuchują, bo oni słyszą. I widzą.
Gdzie idziesz, Max? Ej.
Pozdrowek masz od Witolda.
A dziękuję bardzo.
I od Władka też.
Również pozdrawiam.
No to żeś ta będzie ta zdrowe wszystkie.
Teraz się przyda.
A jak między świętami a Nowym Rokiem? Kto idzie jebać wodę? Czy koniec sezonu w tym roku? No co ja ci poradzę, no? To nie ja go nazwałem. A wyszło tak, jak wyszło. O. No to już widzicie, czego szukały zbrojniki na dnie. Żarcia szukały.
I ogórek lepszy jak kukurydza. Normalnie jakby nie musztarda i majonez, to można by tam było i sałatki nawalić. Też by jadły. No i tobie, Wituś, wszystkiego naj. Zdrowiej to tam mam nadzieję, że ciebie nie dopadła klątwa. Że ty się dalej trzymasz. Pędź, chłopaku, piecz dalej ciasta. Tylko tam tego mięska to tak ostrożnie, co żeś nawędził. W sałatki dzisiaj, w sałatki. I Władek też w sałatkach. Kroisz jeszcze tę sałatkę? Keto obowiązkowo. Władek, jak ty sobie palce oskrobiesz, to będzie na mnie. Pozdrowek, Wituś. Jest i nowy nabytek. Ale nieśmiało tam sobie gdzieś krąży. Taki dobry ogórek. Cebula weszła. A jest patent jakiś na cebulę, tylko nie pamiętam, żeby nie szczypała. A, kartoflem nóż potrzyj. Ziemniakiem, pyrą, czym by nie było, to to samo. Chyba że płaczesz, że musisz tę sałatkę kroić.
Chcesz koteła?
Nie chcę koteła. Niech idzie spać.
Dobra. Uciekaj. Uciekaj do siebie, Maksiu.
No proszę bardzo. Jeden z wierzchu, drugi od spodu. Chłopaki się już dogadują. Jak jest kilka pigułek, nie mogą się dogadać. Jeden gania drugiego. Jak jest jeden ogórek, to kto szybciej?
A co tam robi mój widelec?
Ryby jedzą sałatkę, no a czym mają jeść? Ręcami? No i co? Ryby niech sobie sałatkę jedzą. <clears throat> Wy się bierzcie za gotowanie. A ja pędzę się trochę uczłowieczyć po całym dniu. Pełnia się skończyła, może się wyśpię jak człowiek. Powiadać bardzo nie ma wam co.
Od rybaczenia na razie chwila przerwy, bo święta. Aczkolwiek nie wiem, czy w drugi dzień świąt na działeczkę do siebie nie uderzę na stawik. Ile można siedzieć przy stole i jeść? Jakąś paczuchę pinki gdzieś tam mam, także coś może by jakąś płotcynę poganiał. I zobacz. Niby się najadł, ale jeszcze, jeszcze ten ogórek. Czy coś tam wpadło? Władek, słuchaj, wpadło. Mi wpadł pasek, ten 25. Ten nowy znajomy wydłubał tam sobie tego szczupłego, taką 60, ładna. Damianek wydłubał 40 i cała masa brań takich spartaczonych. Nie wiem, co oni tam, oni tego żywca to nie za bogatego mieli, wiesz? Bo ten żywiec to takiego mieli 9 do 10 cm max. Mała karascyna. Ja miałem trochę grubszego. I u mnie na żywca ogólnie miałem jedno piękne branie na żywca na tą karaskę, ale za szybko i nic z tego nie wyszło. Damianek miał chyba ze dwa brania na tą swoją karaskę, takie niezacięte, z czego jedno to widział, że taki mały siurek tam sobie tą karaską kręcił, kręcił, nie mógł się do niej dobrać. Tak żeby zbyt potężny to nie było. No i to ten chłopaczyna też miał chyba ze trzy brania jeszcze oprócz tego. I ja miałem ze trzy brania na styneczkę na okonia, takie niewykończone, niezacięte. Ale generalnie żeśmy, ogólnie plan był taki, że nie tyle nam chodziło coś tam nałowić, co chłopaki mnie zabrali pokazać nowe miejsca na Bugu. No i pokazali mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć starorzeczy i dwie, trzy, cztery takie fajne miejscówki na rzece normalnie.
Także teoretycznie pojechaliśmy na ryby, a praktycznie to nam wyszła taka wycieczka krajoznawcza, bo żeśmy siedzieli w sumie no, na dwóch starorzeczach, trzech. I potem jeszcze na koniec żeśmy sobie zrobili godzinkę na spinningu na Bugu. Więc wiesz, no zależy co kto lubi. Ja to lubię sobie jechać i usiąść i jedno miejsce jakoś tam ogarnąć, nie wypracować przez cały dzień. A oni tak godzinkę tu, półtorej godzinki tam, dwie godzinki tam i tak naprawdę dla mnie to takie latanie. No ale za to mówię, sporo, sporo nowych, ciekawych miejsc. Fajne starorzecze, bo dzika woda taka. Dwa według mnie to takie wanny na łąkach to nie bardzo, ale to pierwsze, na którym byliśmy, tam gdzie trafiłem paska. Śliczne starorzecze, cała masa jakichś zatopionych drzew i tam pierwsze co mi przyszło do głowy to jak tylko będzie lód, taki konkretny lód, to tam trzeba zebrać ekipę i tam jadę pod lód na okonie. Tam będę dłubał piękne paski, bo wiem, widać na tej wodzie są piękne pasiaki. Tylko że tam musi być konkretny lód. Bo wiesz, po takim 4 cm to ja sobie mogę ryzykować gdzieś na sadzawkach, co jest do pasa wody, bo wtedy się nie boję. Nawet jak wpadnę, to wiem, że nic mi się nie stanie, bo najwyżej zmoknę i zmarznę. A tam już jest dosyć poważna ta woda i tam bym się nie chciał skąpać. Sam na pewno tam nie polecę na lód, nawet mowy nie ma. Tu już musi być zaplecze, musi być jakaś tam ręka z tyłu, która w razie czego, wiesz, pomoże w ostateczności nawet po jakąś kuźwa karetkę zadzwoni, bo jednak lód to jest lód, no. Dwójka dzieci w domu i żona. To już nie ma co kozaczyć. Ale starorzecze pod lód, piękna sprawa. To pierwsze tam, gdzie byliśmy, mówię. Tam widać było, że tam sobie rybka pracuje, tam cały czas coś chodzi. I wcale nie takie płytkie, miejscami 4-5 metrów. Nie żaden jakiś tam stary zamuleniec, wiesz. Tylko konkretny kawałek wody. No i co? I pokazali mi bardzo fajne miejsce na Bugu, gdzie jest całe dno z kamieni, tylko takich kamieni 40-60 cm średnicy, takie głazy.
Także generalnie byliśmy niedaleko tego miejsca, co byliśmy we dwóch, ja z tobą. I co, no byliśmy 15 km dalej, 10, jakoś tak by było. Więc podejrzewam, że tam w tych kamieniach też na zakręcie, tylko że bez lasu, bez drzew, ale podejrzewam, że tam by ładnie sandacza poćwiczył. I co, no i tam miętusy w tych kamieniach, to na bank. I fajna miejscówka, dojeżdżasz samochodzikiem sobie pod samą wodę. Zostaje ci 2 metry tam brzegu, żeby sobie jakieś ognisko rozpalić, stół postawić, także pierwszorzędnie. Na spina nie wyszło nic. Tam gdzieś jakiś człowieczek, nie no, na pewno będzie to, wiesz. Miętusowi kończy się zakaz od 1 marca, już można męczyć miętusa. <laughs> Także niewiele rzeczy mnie powstrzyma, żebym ja 1 marca nie był na Bugu. Na miejscówce. Jeszcze nie wiem, jak wypada pierwszy, bo jeżeli w tygodniu trzeba będzie iść do roboty, no to trzeba będzie iść do roboty, ale jeżeli to wypada w weekend, to ja już tam jestem. Na ten lód zgadamy się na loda, Władek, nie ma problemu. <laughs> No słuchaj, oby ścisnęło, na razie widzisz, co jest. Wtedy, teraz co żeśmy pojechali, to rano wyskoczyło, nie wiem, -3. To się zrobiło miejscami takie szkło cienkie. <laughs> I były takie miejsca, tam gdzie głęboko, to była normalna woda, a tam gdzie było płycej, to już było takie szkiełko i już ci powiem, że no karaś z bombą się przebijał przez to, a na stynkę na takiej malutkiej bombce już tam miałem problem, bo jak nie przerzuciłem za to szkiełko, to ona spadała na ten lód i leżała na tym lodzie, trzeba to było zwijać. Co, kąpiel zaliczyłem przecież. W trzecim zarzuceniu zaczepiłem zestawem, urwałem kotwicę, urwałem przypon, bombka mi spadła z zestawu i stanęła tak 7 metrów od brzegu. Ani tego kijem, ani tego podbierakiem, ani tego tą wędką, a miałem jedną jedyną, bo ogólnie to się pół godziny szykowałem na te ryby. Więc trzeba było się do pasa rozebrać, zaliczyć morsowanko. No, potem trzeba się było ubrać. I tak poranek miałem zajebisty. Wybudziło mnie lepiej jak te tajgierki, które tam spijałem.
No, także. Sprzętowo byłem mocno, mocno ograniczony, bo mówię, to co zdążyłem z busa biegiem złapać i trochę tych stynek, dobrze, że dzień wcześniej sobie stynek złapałem, tak wyszło. Niby przez przypadek, ale miałem. Chłopaki mówią, że jadą na żywca, ja ogólnie na żadne inne metody nie byłem gotowy, ani żadnego robactwa, ani no co, no z kukurydzą pojedziesz o tej porze roku. Mówię, kij, biorę spinningi, biorę też żywcówki, no i jakoś to będzie, nie? No i jakoś to było. Fajna woda, rybna woda, bo mówię, no cały czas coś się działo, nie że cisza, tylko kupa niewykończonych brań. No i każdy po tej rybce złowił, mniejszej, większej, ale złowił. Także tak wyglądał mój wyjazd. No to, żeby było zabawniej, pytam się żony, czy mogę jechać na ryby. Tak, a na ile jedziesz? Mówię, na cały dzień. Tak, możesz jechać. Okazało się, że to jest najkrótszy dzień w roku, 21. No i dziękuję. 15:30 po mszy. O 17 w domu. Normalnie to przecież jeszcze tam parę ładnych godzin by człowiek siedział i łowił. Normalnie to ja bym tam koczował i na noc. Tylko to taka ekipa, że oni tam zmarznąć to nie, a po ciemku to wiesz, wilcy, niedźwiedzie i wyszło tak jak wyszło. No ale są jakieś nowe miejsca opracowane. Jest się gdzie bawić. Widownia nam spada, spada mi ja. Strugaj tę sałatkę. Najlepszego wam wszystkim, spokojnej nocki. Trzymajcie się tam ciepło.